Demokratyczna legitymacja tej konstytucji jest mizerna, co nie zmienia faktu, że wszystko odbyło się zgodnie z prawem i ta konstytucja rzeczywiście dzisiaj obowiązuje i nie sposób tej jej jakby legalności kwestionować, natomiast jej rzeczywiście demokratyczna legitymacja jest dość ograniczona. No i przypomnijmy, że to się odbyło w atmosferze bardzo ostrego sporu politycznego, dlatego że
Prezydenckiego.
w referendum ten był bardzo ostry spór, dlatego że w tym czasie istniała już akcja wyborcza Solidarność, która apelowała o głosowanie przeciw tej konstytucji. Przypomnijmy, że również Episkopat Polski był przeciw, apelował o głosowanie przeciw tej konstytucji. No i AWS jesienią 1997 roku wygrał wybory, co nie zmienia faktu, że konstytucja już wówczas obowiązywała. I można powiedzieć, że od tego czasu na polskiej prawicy pojawiały się głosy, że tą konstytucję trzeba, jeśli nie zmienić w całości, to zmodyfikować. No tyle tylko, że tak naprawdę aż do tych wyborów 2015 roku prawica po prostu była za słaba. Kiedyś mówiono się, że Platforma z PiS-em, gdyby stworzyły koalicję, miałyby większość zasadniczo konstytucyjną, mogłyby wspólnie wprowadzić zmiany konstytucji. Tak niektórzy zakładali przed wyborami w 2005 roku, ale jak wiadomo, nie doszło do koalicji PO-PiS-u i od tego czasu właściwie cały czas temat zmiany konstytucji gdzieś tam krąży w debacie publicznej, ale ciągle jest problem z tym, czy jest szansa na kompromis, czy jest szansa na zbudowanie w Sejmie, przypomnijmy, 2/3. Bo obecna konstytucja powiada, że żeby ją zmienić, trzeba mieć w Sejmie 2/3. No i to jest rzeczywiście ta wielkość, która się wydaje bardzo trudna.